Na kartach Biblii. Pierwsze słowa Jezusa wypowiedziane po Jego zmartwychwstaniu.
Pokój wam. Pokój wam.
To już powiedział inny, ale to już były następne słowa w innym miejscu. Ale pierwsze osoby, które Pan Jezus spotkał po swoim zmartwychwstaniu, to była Maria Magdalena i druga Maria.
Radujcie się, radujcie się.
I <laughs> Andrzej już wyprzedza fakty. I Pan Jezus w polskim tłumaczeniu warszawskiej, Biblii Warszawskiej mamy słowa, które On powiedział: bądźcie pozdrowione. I dzisiaj, jak żeśmy tłumaczyli ten 28 rozdział Ewangelii Mateusza, była długa debata i sprawdzaliśmy również w tekście oryginalnym, w tekście greckim i nas tak uderzyło, że w tekście greckim jest użyte słowo hairete, to znaczy radujcie się. Pierwsze słowa zmartwychwstałego Pana skierowane do człowieka to jest radujcie się. Czym się mamy radować? Zmartwychwstał Pan. Na krzyżu powiedział: wykonało się. Kara za grzechy została zapłacona. Ofiara za grzechy została złożona. Raz na zawsze. Doskonała. I na podstawie tej ofiary możemy przychodzić przed tron Bożej łaski, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bracia i siostry, uderzyła mnie dzisiaj ta myśl i po prostu widzicie, że jestem podekscytowany, bo ja Biblię czytam już od ponad 30 lat i ten fragment przeczytałem chyba z kilkadziesiąt razy w różnych okolicznościach, a dopiero kiedy sięgnęliśmy do Greki, trzeba się było przyjrzeć oryginałowi, nagle wyskoczyło to z Biblii, że tam jest powiedziane radujcie się i że to są pierwsze słowa zmartwychwstałego Pana skierowane do człowieka. W liście do Hebrajczyków w 12 rozdziale mamy również takie słowa: patrzcie na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który aby doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż. Co było radością Pana Jezusa, który miał doznać i z powodu której wycierpiał krzyż? Abyś ty i ja mogli być zbawieni. On patrzył poza krzyż. Jego radością było to, że przez krzyż zgotuje zbawienie tobie i mnie. On widział już ciebie jako zbawionego. W 17 rozdziale Ewangelii Jana mamy napisane, jak Pan Jezus modlił się o swoich uczniów, ale również modlił się i nie tylko za nimi, proszę, ale i za tymi, którzy uwierzą przez ich słowo. Także Pan Jezus modlił się o daleką przyszłość wszystkich tych, którzy mieli uwierzyć w Pana Jezusa.
I to jest nasz powód do wielkiej radości jest to, że Pan Jezus zapłacił karę za nasze grzechy. Dał nam zbawienie. A radością Pana Jezusa, dla której poszedł na krzyż, było to, że my możemy być zbawieni, że my możemy być Jego dziećmi, że my razem tworzymy tą oblubienicę, która ma być porwana na obłoki i kiedyś na spotkanie Pana, aby być na zawsze z Jezusem. I tymi słowami apostoł Paweł pisze do Tesaloniczan: przeto pocieszajcie się nawzajem tymi słowy. Jakimi słowy? Że na zawsze będziemy z Panem. To jest nasza radość, że będziemy na zawsze z naszym Panem i Zbawicielem. Chciałem teraz troszeczkę zmienić temat. I znałem jednego brata w Zabrzu, Roberta Mirgę. Od czasu do czasu, kiedy przyjeżdżałem tam na świetlicę romską, spotykałem się z nim, spotykałem go i nawet mi mówiono, wiesz co, on tłumaczy Słowo Boże na język Romów, on ma taki notatnik i on tam tłumaczy Słowo Boże na ten język. Ale jakoś, nie wiem, dzisiaj czuję się winny z tego powodu, że nie poświęciłem Robertowi więcej czasu, więcej uwagi. I kiedy już potem ostatnie miesiące życia był w szpitalu nieprzytomny pod kroplówkami, jego żona Dorota praktycznie większość czasu spędzała w szpitalu, opiekowała się nim. Demonstrowała swoją miłość do niego do ostatniej chwili jego życia, opiekując się nim w szpitalu. I kiedy Robert zmarł, potem Dorota przyniosła na świetlicę romską w Zabrzu ten notatnik ze Słowem Bożym tłumaczonym przez Roberta. Ale kiedy Dorota to przyniosła na świetlicę, brat Antoś, który pracuje na tej świetlicy, dał to dzieciom romskim, które przyszły, do poczytania i pyta się ich: potraficie to czytać? One czytają, czytają, czytają i w pewnym momencie do brata Antosia z takim błyskiem w oczach i z wielką radością mówią: wujku, wiesz co to jest? To jest o Panu Jezusie w naszym języku!
Hallelujah.
Jak Antoś to zobaczył, ten błysk w oczach, tą radość tych dzieci, że słyszą o Jezusie w swoim własnym języku, dzieci romskie w własnym języku, to aż się popłakał. Zadzwonił do mnie i mówi: Jurek, gdybyś ty to widział, opowiedział mi to wszystko. I mówi: Jurek, gdybyś ty to widział, gdybyś ty widział ten błysk w tych oczach dzieci. Mówią: daj mi to, daj nam to, wujku.
No, Robert nie chciał mi tego dać, ale dzwoni do mnie Jurek i mówi: Jurek, my musimy coś zrobić, żeby choć fragmenty Słowa Bożego przetłumaczyć na język Romów, aby mieli słowo swoje w swoim własnym języku. No, ja tego nie przetłumaczę, ja tego nie zrobię. Antoś też tego nie zrobi, ale wy, którzy znacie swój język, wy to możecie zrobić. I zadzwoniłem najpierw do Szaflar. Czy bracia z Szaflar będą, jeżeli byśmy zorganizowali grupę ludzi, którzy by mieli tłumaczyć Słowo Boże na język Romów, czy wezmą w tym udział? Szaflary powiedziały tak. Był telefon do brata pastora Walowskiego tutaj, do pastora Andrzeja. Czy Bystrzyca weźmie w tym udział? Bystrzyca powiedziała tak. Były rozmowy z braćmi w Zabrzu. Czy oni wezmą w tym udział? Oni powiedzieli tak. I właśnie tam w Świetlicy Romskiej w Zabrzu zaczęliśmy się spotykać. Mieliśmy 3 spotkania. Potem mieliśmy jedno spotkanie w Szaflarach i dzisiaj mamy już chyba 5. spotkanie, w którym tłumaczymy Słowo Boże na język Romów, tutaj u was w Bystrzycy. Dzisiaj żeśmy przetłumaczyli cały 28 rozdział Ewangelii Mateusza. Idą święta Wielkanocy. A niecały miesiąc będziemy mieli Wielkanoc. I się zastanawiałem, jaki tekst wybrać, żeby przetłumaczyć. Przeglądałem Ewangelię, no najlepsze by było przetłumaczyć tekst jakiś wielkanocny. I ten 28 rozdział mówi nam o zmartwychwstaniu Pana. Także dzisiaj bracia i siostry, które czasem zaglądały tam, pomagali, tłumaczyli, tłumaczyli słowo po słowie, werset po wersecie, aż w końcu cały ten 28 rozdział został przetłumaczony. I powiem, że razem żeśmy odkryli tą niesamowitą prawdę, że w tekście oryginalnym jest napisane: radujcie się. Pierwsze słowa Pana Jezusa do uczniów, po tym do ludzi, którzy go kochali. Maria Magdalena i druga Maria. Nie uczniowie, nie Piotr, nie Jan, nie inni apostołowie, ale kobiety były pierwsze przy Panu Jezusie, które były świadkami Jego zmartwychwstania. One poszły do grobu. One były pierwsze przy grobie, żeby tam chciały iść do grobu, żeby opłakiwać. To jest normalne, że kiedy umrze ktoś bliski, ludzie wracają na grób. To jest naturalne. Ale były zaskoczone, że kiedy przyszły na grób, do grobu, zobaczyły odwalony kamień, anioła, który im mówi: nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Idźcie, powiedzcie uczniom Jego, pośpieszcie się, aby powiedzieć im. Wy się nie bójcie, wiem bowiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo wstał z martwych.
Patrzcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał. Nie ma. Pusty grób. I idą. I oto ktoś wychodzi im naprzeciw. Kto im wyszedł naprzeciw? Sam Jezus i mówi: radujcie się. I pokazuje, ten tekst również pokazuje Bożą inicjatywę w kontakcie z człowiekiem. Kiedy Adam zgrzeszył, Pan Bóg przychodzi do niego: Adamie, gdzie jesteś? Schowałem się, ukryłem się. Pan Bóg, człowiek, który popełnia grzech, kryje się przed Panem Bogiem, ale Pan Bóg go szuka, idzie do niego. Syn marnotrawny, kiedy postanowił pokutować, odwrócić się od swoich grzechów i wraca do domu ojca i ojciec go widzi z daleka, wybiega mu naprzeciw. Miłujący ojciec wybiega temu grzesznemu synowi naprzeciw. I teraz mamy tutaj taką trzecią scenę, gdzie to Pan Jezus wychodzi naprzeciw strwożonym kobietom i mówi do nich: radujcie się. Ostatnie słowa Jezusa na krzyżu były: wykonało się. Pierwsze słowa po zmartwychwstaniu: radujcie się. Radujcie się. Czy Jezus Chrystus jest twoim Panem? Jest twoim Zbawicielem? Czy powierzyłeś Mu swoje życie? I czy chcesz być Jego uczniem? Powierzenie życia Jezusowi to jest pierwszy krok. Ale teraz mamy być Jego uczniami i mamy się uczyć przestrzegać wszystkiego, co On przykazał. To wszystko mamy tutaj, w Jego Słowie. To jest to wszystko, co Pan Jezus chce, abyśmy się uczyli przestrzegać. Bracie pastorze, spotkałeś już kogoś w życiu, kto się nauczył wszystkiego? Nie? Nie ma takiego. Całe życie będziemy się uczyć. Ale powiem wam, nie ma takiego smutku, nie ma takiego cierpienia, w którym Pan Bóg nie byłby w stanie nas pocieszyć. Słowo Boże zostało nam zapisane, aby nas pocieszać, aby nas napominać, aby nas budować, aby nam pokazywać, jaka jest nasza wieczność. I może być tak, że wśród ludzi nikt cię nie rozumie w cierpieniu, które przechodzisz. Może byłeś w łóżku, w szpitalu pod kroplówkami i nikt cię nie rozumiał w tym, co przeżywałeś, kiedy byłeś w wielkiej boleści. Jest ktoś, kto cię rozumie. Pomyśl o Jezusie, kiedy był przybity do krzyża i nie mógł się ruszyć, aby ulżyć swojemu bólowi.
Czy Pan Jezus rozumie człowieka na łożu boleści w szpitalu, który nie może się ruszyć, aby ulżyć swojej boleści? Jezus rozumie. On przeszedł. Jego łożem boleści był krzyż. On tam się nie mógł ruszyć, aby ulżyć swojemu bólowi. Kiedy przechodzisz przez ból, kiedy przez doświadczenie, kiedy ludzie ci złorzeczą, źle o tobie mówią, a może nawet cię pobiją. Pomyślcie, co Pan Jezus przeszedł. I nie ma takiego cierpienia, nie ma takiego bólu, w którym Pan Jezus nie mógłby cię zrozumieć, w którym nie mógłby ci współczuć. Popatrzcie się, to jest nasz Pan. Zapłacił karę za nasze grzechy, zdejmuje z nas brzemię grzechów, brzemię winy, a jednocześnie rozumie każdy nasz ból, każdą naszą krzywdę i potrafi nam okazać współczucie we wszystkim, co przeżywamy. Większość z was bardzo dobrze zna język polski. I chwała Panu, bo możecie czytać Ewangelię po polsku. Ale Pan Bóg do niektórych z was przemówi i będzie przemawiał i chce przemawiać w waszym języku. Dlatego ten trud, aby przynajmniej fragmenty Słowa Bożego przetłumaczyć na wasz romski język. I módlcie się o tych braci, o te siostry, które pracują nad tym projektem, pracują nad tym, przyjeżdżają co 2 tygodnie, czy do Zabrza, czy do Szaflar, czy może do Bystrzycy, aby Słowo Boże tłumaczyć, aby Pan Bóg dał im mądrości do wyrażania w słowach, w waszych słowach, Jego myśli i aby przez te słowa Pan Bóg mówił do was. Niech Pan Bóg was błogosławi. Amen.
Amen.